Kupię ten jeż. Już nie było w promocji.
Zaraz fikniesz.
Mój telefon to dzisiaj już myślałam, że stracę, bo aż o to uderzył, tak mi piskał tym telefonem, że nie wiem. Mateusz, czy ty nie możesz posiedzieć chwilę sam, spokojnie, bo zaraz cię znajdę do końca.
No, dokumentujemy, jakie masz ADHD.
Właśnie Monika też mówi, on chyba ma ADHD, bo to jest niemożliwe. Ale on wie, że rozrabia. On dobrze o tym wie. To zrób ładnie kokoszeczkę, zrób ładnie koci koci, papaja dzisiaj robiłeś.
Nie gryź mnie!
Tym bardziej, że dzisiaj rano już jadł dwa plastry szynki, później jajeczniczkę. Na śniadanko proszę. Siadamy. Siadaj ładnie. O tak. Dobre? Mniam, mniam. Tylko małe kawałki. Gryź. Jak ząbkami będziesz gryzł?
Jak mnie dzisiaj zobaczył, to miał bułkę, to sobie całą wpakował do buzi.